You should take it slow.
Witam w The Blaze House. Słuchajcie, jak widzicie, jesteśmy w domu, w którym aktualnie będę mieszkać, ale nie mieszkam tutaj sam, ponieważ jest ze mną, uwaga, kto? Filip, który jest za kamerą. I chodźcie na chwilkę tutaj do salonu. Jest z nami Paweł! Słuchajcie, aktualnie będziemy mieszkać tutaj w trójkę i muszę tutaj chwileczkę z wami porozmawiać, bo jak wiecie, sytuacja jest jaka jest aktualnie, więc troszeczkę wyjaśnię, żeby nie było tutaj dziwnych domyśleń i różnych komentarzy.
Nadal nie mamy tutaj dobrego internetu, więc właśnie dzisiaj od rana pan z internetem do nas przyjechał. Będzie wszystko ogarniać. I też jeszcze pan ogrodnik przyjechał. Ja nie wiem, co się dzieje w tym domu.
Ja przyjechałem z góry.
Ty to tylko z góry. No, więc zaczynamy kolejny dzień w The Blaze House. Jednak dom to nie jest taka prosta sprawa, ponieważ okazało się, że nie działają nam żarówki, ponieważ jest problem z instalacją, ale zobaczcie, tutaj jest obiadek, ponieważ Filip dzisiaj gotował.
Proszę. Jedzenie będzie.
Paweł, pomagałeś trochę, czy tak?
No oczywiście. Tak, wszystko robiłem, nie.
On tutaj siedział tylko, ale zobaczcie, jak
Mieszałem, kroiłem.
chili con carne. Pysznie. Jezu, jak będą tak mi gotować, to ja będę najszczęśliwszy.
Patrz na to, Dominik. Dominik,
Czekaj!
Galetki nie zrobiłeś od 2 dni, obiecywałeś. No to nie jest zrobione.
Wow! Galaretka będzie na deser.